Z tego nagrania dowiesz się, czym jest prawdziwa przedsiębiorczość, na czym to tak naprawdę wszystko polega, no i dlaczego ta prawdziwa przedsiębiorczość jest po prostu taka ważna. Jeśli ty chcesz być całkowicie wolnym człowiekiem, jeśli chcesz być niezależnym człowiekiem, jeśli po prostu czujesz, że to, co dyktuje ci system, czyli takie bycie wzorowym obywatelem, takim po prostu niewolnikiem, że to nie jest dla ciebie odpowiednia droga, no to dowiesz się, dlaczego właśnie warto się tym wszystkim zainteresować, dlaczego warto byś zaczął podążać ścieżką prawdziwej przedsiębiorczości. Przede wszystkim na początku chcę powiedzieć, byś o wszystkim zapomniał, co wiesz. Tak będzie najszybciej. Ja tutaj użyłem pewnego słowa przedsiębiorczość, przedsiębiorca, zarabianie pieniędzy, biznes. Wiadomo, że jakieś na pewno skojarzenia już ci się w tym momencie pojawiły, że coś już jakby w twojej głowie się pokazało. Ja powiem wprost, zapomnij o wszystkim, co wiesz. Zapomnij o wszystkim, co wiesz, tak będzie najszybciej, bo no niestety, ale jestem wręcz przekonany, że masz złe przekonania na temat przedsiębiorczości. Niestety ten cały świat, ten cały system, szkolnictwo przede wszystkim zrobiło z nas poszukiwaczy pieniędzy. Ciągłych poszukiwaczy pieniędzy, ciągła gonitwa za pieniądzem i my po prostu nie myślimy o przedsiębiorczości, w ogóle o zarabianiu pieniędzy tak, jak powinniśmy myśleć. Dlatego zapomnij wszystko, o czym dotychczas słyszałeś, o czym dotychczas wiesz. Zaczynamy od poziomu zero, tak po prostu będzie najszybciej. Ja też tak kiedyś zrobiłem i to jest najszybsza metoda, czyli wyzerowanie siebie i zaczęcie przyjmowania nowej wiedzy. Bo jeśli już zapomnisz o tym, co wiesz, jesteś gotowy na przyjęcie właśnie tej nowej wiedzy. A więc czym jest prawdziwa przedsiębiorczość? Tutaj fundamentem jest to, żeby pomagać innym ludziom, żeby dawać wartość innym ludziom, żeby dostarczać wartościowe produkty na rynek, żeby ułatwiać w jakiś sposób życie innych, żeby ulepszać życie innych, żeby wprowadzać jakąś innowację. O to chodzi w prawdziwej przedsiębiorczości. A więc chodzi o to, żeby zacząć służyć innym ludziom. Prawdziwi przedsiębiorcy służą innym ludziom. Taka jest odpowiedź, taki jest fundament. A więc nie jest jakaś gonitwa za pieniędzmi, myślenie tylko o tej kasie, o tych pieniądzach, jak je zdobyć, jakieś metody, jakieś sztuczki, jakieś tajne triki. Nie. W prawdziwej przedsiębiorczości chodzi o to, by pomyśleć w końcu o drugim człowieku, by zastanowić się, co można mu dać, żeby on z własnej, jakby nieprzymuszonej woli, z takim uśmiechem na twarzy, chciał ci za to zapłacić. A więc to konsument jest panem, to konsument jest szefem, to twój klient wyznacza jakby kierunek tego, co ty powinieneś mu dawać. Powinieneś myśleć o ludziach, o ich niezaspokojonych potrzebach, o tym, w czym trzeba im pomóc, bo jest to niezaspokojone, bo jest jakaś rynkowa niezaspokojona potrzeba. A więc to jest ten niepodważalny fundament. Zastanów się teraz, czy w ogóle kiedyś tak myślałeś o pieniądzach, o zarabianiu pieniędzy, o biznesie, o przedsiębiorczości, żeby pomagać innym ludziom.
Jestem wręcz przekonany, że tak dotychczas nie robiłeś. Niestety to, co robimy, to, do czego zostaliśmy wytresowani, to tylko patrzenie się na siebie, jak egoiści. Ja chcę to, ja chcę robić to, ja chcę robić tamto. Jaki biznes da mi wielkie pieniądze? Co się najlepiej sprzedaje na Allegro? Czy na tym mogę zbić fortunę? Tylko ja, ja, ja. Gówno to ludzi obchodzi. Zapomnij o tym. Zapomnij w pewnym momencie, zapomnij po prostu o sobie. Skup się na klientach, na konsumentach, po prostu na ludziach. Bo przedsiębiorczość prawdziwa to jest służenie innym ludziom. Wiem, że to zostało wymazane, zapomniane, o tym się nie mówi, ale taka jest prawda. To robią prawdziwi przedsiębiorcy. Służą innym ludziom. I prosta rzecz. Przedsiębiorca to jest osoba, która pomaga innym ludziom, daje im wartość, rozwiązuje jakieś problemy, może jakąś rozrywkę dostarcza i w zamian dostaje pieniądze od tych ludzi, którym pomaga. Taki przedsiębiorca. To jest prosta rzecz tak naprawdę w definicji. I tego się trzymajmy i to jest ten fundament. Jak mówimy o przedsiębiorczości, to mówimy o pomaganiu ludziom. Jak mówimy o sprzedaży, to sprzedaż to jest pomoc drugiemu człowiekowi. Doszło do sprzedaży, czyli doszło do momentu, że ty po prostu możesz pomóc drugiemu człowiekowi, on, żeby też dać jakąś wartość od siebie, daje ci pieniądze. I teraz pieniądze to są takie, jakby to nazwać, takie coś, co jakby odzwierciedla ilość wniesionej przez ciebie wartości na rynek. Tak to wygląda. Czyli pieniądze jakby odzwierciedlają to, ilu osobom pomogłeś. Na ile żyć wpłynąłeś pozytywnie. Tak to po prostu wygląda, tak postrzegają to prawdziwi przedsiębiorcy. Do tej grupy też chciałbym ciebie zaprosić. A więc nie tajne metody, mechanizmy, sztuczki, siedzenie, strategie marketingowe, jak tu po prostu sprzedać jakiś badziewny produkt, którego nikt nie potrzebuje i użyć jakichś sztuczek. To nie jest przedsiębiorczość. To jest oszukiwanie po prostu ludzi i żerowanie na ich naiwności. Prawdziwy przedsiębiorca najpierw myśli o produkcie, żeby produkt był wartościowy, żeby usługa była wartościowa, bo to ma pomagać ludziom. I to jest ten fundament. To jest tak oczywiste, że o tym w ogóle to każdy przedsiębiorca powinien wiedzieć, tak jak elementarzu się dzieci uczą, to to jest pierwsza strona, najważniejsza rzecz, którą każdy musi robić, którą każdy musi zrozumieć. Oczywista oczywistość. Fundament wszystkiego. A więc to jest ta wyjściowa rzecz. Teraz z twojej strony jak to wygląda, tak? Bo no, pomaganie ludziom fajnie, tak? Ale po co ci przedsiębiorczość? Dlaczego ta przedsiębiorczość prawdziwa miałaby być lepsza niż praca na etacie, niż jakieś tam nie wiadomo co, tak?
Bo ona daje zdecydowanie większy potencjał tak naprawdę. Otwiera takie bramy, takie wrota, których no, nie sposób znaleźć chociażby w pracy na etacie. Po prostu daje dużo większy potencjał. I celem dla ciebie zajęcia się prawdziwą przedsiębiorczością jest wolność. Grasz tą grę po to, żeby wygrać, czyli stać się człowiekiem wolnym. Człowiek wolny to jest taki człowiek, który każdą minutę swojego życia, w każdej minucie swojego życia robi dokładnie to, co chce. Dokładnie to, co chce. Nie musi mu ktoś mówić, co on ma robić, nie musi mu nikt mówić, o której ma wstawać. Nie musi kursować całe życie, praca, dom, praca, dom, praca, dom, bo tak trzeba żyć. Nie, człowiek wolny robi, co chce. Twoja wolność może być inna niż moja, bo ja może sobie chcę, nie wiem, grać na fortepianie, a ty może chcesz jeździć na rowerze. Nie obchodzi mnie to. Rób, co chcesz. Tylko teraz, żeby było jasne, to nie jest tak na pstryknięcie palcem, tak jak iluzjoniści różni ci opowiadają, bajkopisarze od marketingu, zainwestuj i będziesz wolny finansowo, albo nie wiem, kup pakiet startowy, będziesz wolny finansowo, wsadź kasę w giełdę Forex i będziesz wolny finansowo. Nie. Poznaj zasadę procesu, ona jest najważniejsza. Żebyś stał się wolnym człowiekiem, będziesz musiał poświęcić dużo pracy. Będziesz musiał każdego dnia wykonywać określone czynności, czyli będziesz musiał rozwinąć swój biznes. Twój biznes ma dać ci duże pieniądze w krótkim czasie. Aby dał ci duże pieniądze w krótkim czasie, musisz wpłynąć na dużo ludzkich istnień. Tu już matematyka się kłania. Duże liczby, duże pieniądze. Tak zawsze było, jest i będzie. Małe liczby, wiadomo, czym się kończą. Więc twój biznes musi mieć ogromny potencjał. Czyli produkt, na który jest zapotrzebowanie, bądź usługa, musi to być duża wartość, czyli musisz to sprzedać wielokrotnie tak naprawdę. Czyli musisz wpłynąć na wiele istnień ludzkich, musisz dotrzeć do dużej ilości osób, musisz mieć mnóstwo klientów. Wszystko po to, żeby zgromadzić ten kapitał duży, bo ten duży kapitał da ci taki luzik, że ty już będziesz mógł jakby żyć z tych odsetek, z tego kapitału. Czyli możesz w pewnym momencie nawet sprzedać ten swój biznes, masz pieniądze, żyjesz z odsetek z kapitału. Albo może to też być w taki sposób zrobione, że ten biznes w pewnym momencie jakby będzie dawał ci na tyle duży dochód pasywny, że będziesz jakby mógł odciąć się całkowicie od tego, a to będzie ci dawało ciągle pieniądze. Możesz książkę jakąś, powiedzmy, napisać i później sprzedawać to przez następne lata. Może jakieś abonamentowe usługi, może jakiś wynajem. No chodzi generalnie o tego typu historie, żebyś sobie mógł to jakby wyobrazić. A więc jest albo spieniężenie biznesu, albo dochód pasywny i odcięcie się od tego biznesu. To gdzieś tam można łączyć, przeplatać, no tutaj wiadomo, gdzieś to sobie opowiadamy o tym mocno schematycznie. To ty będziesz panem tego biznesu, to ty będziesz ustalał zasady gry. To ty będziesz wiedział, co masz po prostu robić, bo będziesz musiał się samodzielności nauczyć.
A więc to o to chodzi. I żeby wszystko było też jasne, musisz wziąć za to wszystko pełną kontrolę. A więc to ty jesteś panem, to ty jesteś szefem tego biznesu, promujesz swoje produkty, swoją markę, swoje usługi. A nie dołączasz do jakichś marketingów sieciowych czy nie wiadomo czego i przyklejasz się jak jakaś przylepa i oni mają ci dać wolność finansową. A później tacy ludzie do mnie przychodzą, rozmawiamy i się okazuje, że z dnia na dzień stracili całą swoją strukturę. Bo nagle coś się wydarzyło i im to zabrano. A oni kilka, kilkanaście lat budowali sobie struktury w cudzej firmie. Fantastyczny pomysł. Zamiast skupić się na swoim biznesie, to budowali cudze marki. Ale to się nie ma co się dziwić. Też kiedyś byłem takim idiotą. I też promowałem cudze marki, dołączałem. No, nie miałem tej wiedzy, co miałem dzisiaj. Swój biznes musisz mieć, swoją usługę i siebie promować. I teraz jeszcze kończąc to nagranie, kto jest najważniejszy w tym wszystkim? Najważniejszym elementem układanki jesteś ty. Jesteś ty. Nikt nie zrealizuje tego planu, nikt nie założy takiego biznesu, który ma ogromny potencjał, daje wartość i tak dalej, jeśli nie jest odpowiednim człowiekiem. A więc musisz się ogarnąć, mówiąc wprost. Musisz się w 100% ogarnąć. Musisz wiedzieć, czego chcesz od swojego życia, co cię denerwuje na co dzień, że masz już tego dosyć. Musisz mieć w końcu odpowiednie przekonania, jak na przedsiębiorcę prawdziwego przystało, a nie jakiegoś narzekacza, nieudacznika życiowego, co tylko narzeka na wszystko wokół, jakby nie mógł wziąć kontroli za swoje życie w końcu. Musisz mieć charakter odpowiedni, a nie być wystraszony ciągle, bo kto sobie coś pomyśli. No i wziąć tą kontrolę za swoje życie i każdego dnia, zgodnie z zasadą procesu, konsekwentnie wykonywać określone czynności. Najpierw wiedza, później rozwój biznesu, później też marketingu takiego będziesz musiał się nauczyć. Chociaż dla mnie marketing ogólnie to jest marketing, komunikacja. Trzeba umieć rozmawiać z ludźmi, zakomunikować, jaką ty wartość dla nich stworzyłeś. Jak schowasz tą wartość z tyłu, tak, za plecy i nie powiesz o tym nikomu, no to nikt od ciebie nie kupi. Musisz wyciągnąć i powiedzieć, dlaczego to jest wartościowe. I wtedy człowiek zapłaci ci pieniądze, no bo widzi tą wartość. Więc podsumowując, celem gry jest wolność, po to jest prawdziwa przedsiębiorczość. Trzeba służyć ludziom, pomagać im, za to zapłacą, a nie kombinacje, gonienie za pieniędzmi, jak to nas niestety nauczono. Musisz wziąć kontrolę za to wszystko i musisz po prostu ogarnąć się, bo to ty jesteś najważniejszym elementem układanki. I musisz po prostu w pewnym momencie odciąć swój czas od zarabiania pieniędzy, no i ten biznes też musi docierać do dużej ilości osób, czyli jakby trafiać duże liczby, duże pieniądze. Tak to działa. Tyle ode mnie, jeśli chodzi o ten temat. Zapraszam Cię też do innych materiałów na mojego bloga. Tam to wszystko, każdy element dokładniej opisuję No bo wszystko wymaga jakby dokładniejszego omówienia. W tak krótkim nagraniu nie jestem w stanie powiedzieć wszystkiego.